Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj film z serii recenzje małych turbin wiatrowych. Recenzje przeznaczone są dla użytkownika, który nie ma ochoty zagłębiać się w parametry techniczne turbin, nie interesują go testy warsztatowe, ale chce uzyskać wiedzę na temat realnej produkcji turbiny, ceny zakupu czy opłacalności inwestycji w instalację wiatrową. Kwestie techniczne będą poruszane w niewielkim stopniu, jest już sporo filmów dostępnych na temat testów warsztatowych, a my koncentrujemy się na wykorzystaniu turbiny w warunkach rzeczywistych. Przy czym należy pamiętać, że wiatrakownia ma jedne z najlepszych warunków wiatrowych w Polsce i rezultaty uzyskiwane u nas trudno będzie uzyskać w głębi kraju. W miarę możliwości będziemy podawać, jakie wyniki można oczekiwać w innych lokalizacjach. Nasze recenzje rozpoczynamy od tureckiej turbiny Ista Breeze I siedemset o deklarowanej mocy siedmiuset watów. Turbiny te są przeznaczone głównie dla pracy w instalacjach off-gridowych, niskonapięciowych, czyli dwanaście, dwadzieścia cztery i czterdzieści osiem woltów. Testowana przez nas turbina ma napięcie czterdzieści osiem woltów. Turbiny Ista Breeze to rodzina popularnych turbin dostępnych w przedziale od pięciuset watów do czterech kilowatów mocy. Przy czym turbiny tej marki o mocy do dwóch kilowatów są to budżetowe turbiny w atrakcyjnych cenach. Dopiero powyżej dwóch kilowatów mocy ich atrakcyjność cenowa mocno maleje. Wszystkie turbiny Ista Breeze są dostarczane w estetycznym i bezpiecznym opakowaniu, co odróżnia je od turbin chińskich, których opakowanie jest mocno siermiężne i pozostawia wiele do życzenia, zarówno pod względem estetyki, jak i zabezpieczenia samej turbiny. Waga Isty I siedemset to osiemnaście kilogramów według producenta, ale testowana przez nas turbina bez śmigieł waży trochę więcej niż dziesięć kilogramów. Jest to ponad dwa kilogramy więcej niż chińska turbina M trzy o porównywalnej deklarowanej mocy sześciuset watów. Śmigła turbiny I siedemset mają długość dziewięćdziesiąt centymetrów i w rezultacie średnica wirnika tej turbiny wynosi około sto osiemdziesiąt sześć centymetrów. Jest to więcej niż sto sześćdziesiąt centymetrów chińskiej turbiny M trzy, co przekłada się na uzyskiwane rezultaty.
Montaż turbiny jest łatwiejszy niż montaż chińskiej turbiny M trzy. Turbiny Isty do montażu na maszcie wykorzystują trzpień wkładany do rury masztu, a chińskie turbiny wymagają kołnierza mocującego, który wymaga przyspawania do końcówki masztu. W wiatrakowni wykorzystujemy adaptery mocujące, które ułatwiają wymianę turbin. Instrukcja montażu turbiny Ista I siedemset również w języku polskim jest dostępna na portalach sprzedawców tych turbin. Cały montaż jest prostą czynnością i w przeciągu dwudziestu do trzydziestu minut mamy turbinę na maszcie. Nasza turbina została zamontowana na maszcie testowym o wysokości pięciu metrów. W przypadku instalacji wiatrowych istotnym elementem mającym wpływ na produkcję turbiny jest dobór jego kontrolera. Dobór odpowiedniego sterownika jest powszechną bolączką. Kontroler może być wąskim gardłem naszej instalacji wiatrowej i mocno zaniżać produkcję. Żeby uzyskać jednolite warunki pracy dla testowanych turbin w celu porównania ich wyników, stosujemy panel sterowania zbudowany z mostków prostowniczych ze wspólną kaskadą obciążenia dla wszystkich turbin. Dzięki temu turbiny pracują w tym samym czasie w identycznych warunkach, co znacznie ułatwia analizowanie uzyskiwanych rezultatów. Przejdźmy teraz do produkcji energii przez turbinę. Zanim przejdziemy do podsumowania, przyjrzyjmy się przyspieszonym wskazaniom liczników przy słabych i silnych wiatrach. I zacznijmy od słabych wiatrów z prędkościami od dwóch do sześciu metrów na sekundę. Turbina I siedemset startuje już przy prędkości wiatru trzy metry na sekundę. Po osiągnięciu czterech metrów na sekundę rozpoczyna produkcję. Przy tej prędkości wiatru większe turbiny praktycznie nie produkują żadnej energii. Turbina Ista I dwa tysiące startuje gdzieś w okolicy pięciu metrów na sekundę i potrafi włączyć się z produkcją przy tej prędkości wiatru. Turbina M pięć startuje podobnie jak turbina Ista I siedemset, ale to nie ma znaczenia, bo przy tej prędkości wiatru ta turbina nic nie produkuje. Jak widzimy, turbina I siedemset przy słabych wiatrach będzie produkowała energię na poziomie sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent energii, którą produkuje dużo większa turbina I dwa tysiące. Nie ma sensu porównywać produkcji chińskiej turbiny M pięć przy takich wiatrach, bo jej po prostu nie ma. Sytuacja zmienia się przy silnych i bardzo silnych wiatrach o prędkościach większych niż siedem osiem metrów na sekundę. Przy mocniejszych wiatrach turbinę Ista I siedemset dogania chińska turbina M pięć o mocy jednego kilowata. Przy tych wiatrach produkcje obu tych turbin są porównywalne. Warto zauważyć, że turbina M pięć jest w stanie osiągnąć swoją moc nominalną jednego kilowata, a nawet ją przekroczyć, natomiast turbina I siedemset nie przekracza poziomu trzystu pięćdziesięciu watów. Główną przyczyną jest tu niski pięciometrowy maszt testowy turbiny I siedemset. Obie turbiny przebija przy tych wiatrach dwukilowatowa Ista I dwa tysiące, która produkuje cztery razy więcej energii niż każda z mniejszych turbin.
Pomimo faktu, że turbinę I siedemset testujemy dopiero od miesiąca, możemy już teraz podać szacunkową wartość produkcji rocznej tej turbiny, porównując jej wyniki na słabych, średnich i silnych wiatrach z wynikami historycznymi za ubiegły rok turbin M trzy, M pięć i przede wszystkim turbiny I dwa tysiące. I tak produkcję roczną turbiny Ista I siedemset na pięciometrowym maszcie testowym wiatrakowni przy warunkach wiatrowych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku szacujemy na dwieście kilowatogodzin energii. W głębi kraju przy podobnych warunkach, czyli otwarty teren i maszt pięciometrowy, można liczyć na produkcję rzędu pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tej wartości, czyli około sto do stu czterdziestu kilowatogodzin energii. Takie wartości produkcji możemy uzyskać w przypadku używania sterownika opartego wyłącznie na mostku prostowniczym. Należy wziąć pod uwagę, że użycie kontrolerów M P P T lub P W M korzystających z hamulca turbiny może znacznie zredukować ilość wyprodukowanej energii. Lepszy efekt da użycie kaskady obciążenia, która profilaktycznie obciąża turbinę przy wzroście siły wiatru, co umożliwia ciągłą produkcję bez niepotrzebnego zatrzymywania turbiny. Hamulec można oczywiście zatrzymać jako rozwiązanie ostateczne, ale dobrze sprofilowana kaskada obciążenia powinna nie dopuścić do jego użycia. Przez ostatnie dwa tygodnie grudnia turbina I siedemset pracowała non-stop bez zatrzymywania przy wiatrach dochodzących do dwudziestu pięciu metrów na sekundę. Użycie kontrolerów z hamulcem praktycznie zatrzymywałoby turbinę co kilka minut. Produkcję turbiny można by było zwiększyć poprzez jej zamocowanie na wyższym maszcie. Przykładowo, e, zwiększając wysokość masztu dwukrotnie do wysokości dziesięciu metrów i znając zależność prędkości wiatru od wysokości i tak zwanej szorstkości terenu, możemy oszacować, że na maszcie dziesięciometrowym turbina będzie w stanie wyprodukować około czterdzieści procent energii więcej, czyli uzyskać wartość jej rocznej produkcji na poziomie trzystu kilowatogodzin energii. Znając roczną produkcję turbiny Ista I siedemset, możemy policzyć wartość średniego wskaźnika wykorzystania mocy. Wskaźnik ten jest bardzo użytecznym parametrem, pozwalającym porównać różne turbiny pod względem ich produktywności, a także pod kątem ich lokalizacji, gdyż jego wielkość zależy zarówno od turbiny, jak i dostępnego wiatru. W naszych raportach i recenzjach będziemy często się powoływać na ten wskaźnik, porównując różne turbiny i lokalizacje, dlatego warto go zapamiętać. Wartość wskaźnika oblicza się dzieląc ilość uzyskanej rocznej produkcji przez ilość teoretyczną produkcji możliwą do uzyskania przy ciągłej pracy turbiny z maksymalną mocą przez cały rok. I tak wartość wskaźnika sto procent oznacza, że przez cały rok, czyli osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt godzin w roku, turbina pracuje ze swoją maksymalną, e, mocą, czyli dla turbiny jeden kilowat oznacza osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt kilowatogodzin wyprodukowanej energii.
Dla przemysłowych turbin wiatrowych wskaźnik ten wynosi trzydzieści do czterdziestu procent. Małe turbiny wiatrowe mają wskaźnik dwa do czterech procent, głównie z powodu gorszego dostępu do wiatru, z którym nie mają problemu wielkie turbiny. Wskaźnik wykorzystania mocy daje dużo lepszy wgląd w potencjał turbiny w zakresie jej produkcji i jest też skrzętnie ukrywany przez sprzedawców turbin. Przy wielkości produkcji na poziomie dwustu kilowatogodzin energii rocznie turbina Ista I siedemset ma wskaźnik zbliżony do czterech procent. Jest to bardzo dobry wskaźnik, który dla większości małych turbin wynosi dwa do trzech procent, a w przypadku testowanych przez nas chińskich turbin o mocy do półtora kilowata nie przekracza półtora procent. Przejdźmy teraz do kosztów zakupu samej turbiny, którą można już otrzymać z dostawą do domu w kwocie czterystu euro, czyli około tysiąca siedmiuset złotych. Przy średniej cenie energii elektrycznej na poziomie jeden i jedna dziesiąta złotego za kilowatogodzinę energii, koszt turbiny zwróci się nam po wyprodukowaniu tysiąca pięciuset czterdziestu pięciu kilowatogodzin energii, czyli w przybliżeniu po siedmiu do ośmiu latach jej użytkowania. Dla porównania koszt z dostawą do domu dwóch paneli słonecznych trzystu pięćdziesięciowatowych o łącznej mocy siedmiuset watów to na dzień dzisiejszy kwota osiemset złotych. Koszt takiej instalacji słonecznej zwróci się nam po wyprodukowaniu siedmiuset dwudziestu siedmiu kilowatogodzin energii przy cenie jeden i jedna dziesiąta złotego za kilowatogodzinę energii. Panele słoneczne mają trzy czterokrotnie wyższy średni wskaźnik wykorzystania mocy niż małe turbiny wiatrowe i wynosi on dziesięć do dwunastu procent. W ciągu roku taka mała instalacja słoneczna wyprodukuje około siedemset trzydzieści kilowatogodzin energii. Czyli koszt paneli słonecznych zwróci się nam już po roku użytkowania. Pomijamy tutaj dla uproszczenia inne koszty instalacji wiatrowych i słonecznych, takich jak koszt konstrukcji wsporczej, czyli masztu dla turbiny oraz rusztowania dla paneli, koszty sterownika do turbiny wiatrowej czy koszty falownika. Przedział cenowy może tutaj kilkukrotnie przekraczać koszty zakupu turbiny czy paneli słonecznych. Jak z tego porównania widać, zdecydowanie bardziej opłacalny jest zakup paneli słonecznych o mocy siedmiuset watów niż kupno turbiny Ista I siedemset o takiej samej mocy. Jaki ma sens w takim razie zakup małej turbiny wiatrowej? Pomoże nam odpowiedź na pytanie, a ile energii wyprodukuje moja instalacja słoneczna w grudniu, pracując głównie w nocy.
Nasza mała turbinka jest w stanie wyprodukować ponad trzydzieści kilowatogodzin energii, podczas gdy panele słoneczne praktycznie nic nie wyprodukują. Małe turbiny wiatrowe świetnie się sprawdzają jako uzupełnienie instalacji fotowoltaicznych, szczególnie w instalacjach off-gridowych z magazynem energii. Porównanie opłacalności małej turbiny wiatrowej z opłacalnością paneli słonecznych wypada na korzyść paneli przy dzisiejszych cenach turbin wiatrowych i paneli słonecznych. To tyle na temat turbiny Ista I siedemset, recenzję turbiny Ista I dwa tysiące oraz turbin chińskich wkrótce. Jeżeli macie pytania, to proszę o komentarze poniżej. Linki do raportów produkcji turbin wiatrowych znajdziecie na końcu filmu i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.